Partnerem kanału jest Motozone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Za wypożyczenie motocykla do testów dziękuję firmie Karbon 2, wyłączny importer marki Super Soco oraz Zero Motorcycles w Polsce. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszej części filmu o motocyklu Zero FX, to koniecznie obejrzyjcie, żebyście wiedzieli, co to jest za motocykl, jaką ma specyfikację, ile kosztuje i jak wygląda z bliska, ponieważ tutaj będziecie mieli takie kadry z jazdy, jak również mnie gadającego do Was. A w tej części powiem Wam, jakie są moje odczucia z jazdy tym motocyklem po mieście, jak również w terenie, bo tak, tym motocyklem bez problemu możemy wyjechać sobie na bezdroża, żeby się troszkę nim pobawić. No dobrze, to nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsza rzecz, która może Was najbardziej zainteresuje, to właśnie jazda w mieście, ponieważ ten motocykl, mógłbym powiedzieć, że jest stworzony do miejskich wojaży. Dlaczego tak mówię? Pierwsza rzecz jest taka, że jego taki realny zasięg w mieście to jest ponad 130 km. Producent podaje chyba 146, jeżeli chodzi o samo miasto, ale powiem Wam, że takie 130 zrobicie na 100%. I tu nie chodzi o to, że będziecie jechać jak dziadek, nie przyspieszać. Nie, tu chodzi o to, że kiedy nawet będziecie sprawnie przyspieszać od świateł do świateł, ruszać, skręcać, dodawać gazu, to i tak ten silnik, ten elektryczny silnik nie będzie mocno nadwyrężał baterii, ponieważ ona tak naprawdę najbardziej dostaje po tyłku, kiedy jedziemy z dużą prędkością. Wtedy faktycznie mocno zasięg spada. I jeżeli macie zamiar wypuścić się nim w trasę jakąś dłuższą, to nie jest to dobre rozwiązanie. Owszem, po takiej naszej obwodnicy Trójmiasta przejedzie on bez problemu 60, około 70 km, ale nie ryzykowałbym i nie wypuszczałbym się w trasę około 100 km tym motocyklem. Jest to dosyć ryzykowne z tego względu, że jak tylko zaczynacie jechać w granicach 100-110 km na godzinę, a tak jak mówię, może on jechać nawet 137, tak podaje producent, to ten zasięg spada drastycznie i spada właśnie do okolic 60-70 km. Niemniej jednak nie wiem, jak rozległe musiałoby być miasto, w jak wielu miejscach musielibyście pracować, żeby tym motocyklem nie dało się jeździć cały dzień. Na jednym ładowaniu, które trwa, jak już wspomniałem w pierwszej części filmu, około 9,5 godziny do pełna, więc spokojnie możecie go postawić sobie na noc. Jak również, jeżeli macie taką możliwość, to możecie go w pracy ładować, jak jesteście. No 8 godzin jesteście w pracy, to te 80% powinien osiągnąć bez problemu. To takie naładowanie pozwala Wam jeździć te 100 kilka kilometrów, 120-130 kilometrów po mieście. To są naprawdę duże odległości. Nawet jeżeli macie w jedną stronę 20 kilometrów, w drugą stronę 20 kilometrów, zrobicie jeszcze 30 kilometrów dla zabawy, to wciąż jeszcze macie około połowę tego zasięgu do wykorzystania. Kolejna jego zaleta, jaką musiałbym powiedzieć w mieście, to to, że on jest super lekki i bardzo kompaktowy. Powiem Wam, pomimo tego, że ta kierownica jest dosyć szeroka, to nie miałem żadnego problemu z przeciskaniem się tym motocyklem między samochodami, kiedy oczywiście one stały w korku. Nie ma tutaj elementu, którym moglibyśmy zawadzić i kierownica jest najszerszym jego punktem. Dzięki temu mamy idealny pogląd na to, czy się zmieścimy tym motocyklem między samochodami, czy nie. Dodatkowo to, co trzeba sobie wspomnieć, przez to, że waży on zaledwie 131 kg, czyli można by powiedzieć, że to jest dużo, niedużo, no tyle ważą chyba 125, jeżeli pamięć mnie nie myli, to przez to, że waży zaledwie te 131 kg, to nawet na jakichś wertepach miejskich, na jakichś dziurach jest on bezproblemowy do utrzymania. Nie ma żadnego problemu, żeby nim manewrować, nawet jeżeli wjedziemy w jakąś kolejnę i on nam się przechyli, to bez problemu go podniesiemy. To naprawdę nie jest żaden wyczyn. I nawet niższe ode mnie osoby, a ja mam 1,80 m wzrostu i chudsze, nazwijmy to tak, poradzą sobie z tym motocyklem, gdyż jego waga naprawdę nie jest odczuwalna do momentu, kiedy trzymamy go w jakimś tam mniejszym, większym pionie. To, na co należy jeszcze zwrócić uwagę, to to, że ten motocykl, tak jak wspomniałem wcześniej, posiada trzy tryby jazdy: Eco, Sport i Custom. I o ile Custom jest po to, żebyśmy sobie sami zrobili jakieś ustawienia motocykla, o których jeżeli zdążę, to dogram jeszcze jakiś osobny film, ale wątpię, bo niedługo będę musiał zdawać ten motocykl, to Eco i Sport różnią się w zasadzie tym, jak reaguje manetka gazu na to, jak wy go odkręcacie. Jeżeli tryb jest załączony Eco, to ten gaz jest bardzo żywiołowy. Pozwala zamielić w miejscu, dosłownie, jeżeli jedziecie po jakimś grząskim terenie, po czymś śliskim. Dlatego bardzo ważne jest, żeby w mieście uważać tym motocyklem. To nie jest tak jak w spalinowym, że tam dodajecie gazu i ta moc rośnie. Ten moment obrotowy rośnie od pewnego momentu i dopiero potem jest maksymalny. Tutaj po przekręceniu manetki z gazem ten moment obrotowy jest dostępny natychmiast. Jeżeli byłaby mokra nawierzchnia, co mi się zdarzyło, jeżeli byłaby sypka nawierzchnia, co mi się zdarzyło na offroadzie, to jest możliwość zamieleniem tyłem i normalnie jechaniem bokiem. Oczywiście ja tego nie umiem, mi po prostu ten tył uskakiwał, ale jest taka możliwość. A jeżeli przełączycie się w tryb sport, to ta manetka nie jest żywiołowa, ona po prostu jest narwana. Potem każdy taki ruch powoduje takie szarpnięcia na tym motocyklu. Te koła bardzo fajnie, pomimo tego, że jest tu jakaś kostka, trzymają się drogi Ale mimo to są szarpnięcia, więc kupując już taką maszynę, trzeba zacząć zwracać uwagę na to, tak jak przy dużych motocyklach, czy przypadkiem się nie wywalimy przy jakimś odkręceniu w zakręcie. Ale ja większość czasu, jak jeżdżę na tym motocyklu, jeżdżę właśnie w trybie eko i powiem Wam, w 100% wystarczalny, wszędzie przyspieszymy, zawsze ze świateł będziemy pierwsi, jeżeli komuś na tym zależy. Ruszymy bezproblemowo z każdej pozycji, z każdego miejsca. Odpycha on się do tych 100 na godzinę. Tak. Nie słychać w tych rękawicach. Tak więc ten tryb eko jest nie dość, że ekonomiczny i efektywny dla baterii, to dodatkowo daje bardzo dużo frajdy z jazdy. Sport przeznaczony już jest typowo dla tych, którzy chcą trochę poszaleć tą maszyną, trochę pozrywać, którzy czują tą maszynę, no bo tu trzeba to czuć. Powiem Wam, że przyspieszenie do setki to mógłbym porównać, ciężko jest mi to porównać do Fazera, który ma 143 konie, ale taki start od 0 do 100 spokojnie mógłbym przyrównać chyba do na przykład Kawasaki ER5, które ma około 50 koni mechanicznych. Wiadomo, wszystko zależy od warunków, jakie panują na drodze i od tego, jak motocykl wystartuje, ale tutaj to przyspieszenie jest naprawdę odczuwalne, więc myślę, że takie Kawasaki ER5 byłoby właśnie takim odpowiednikiem. Dodatkowo, tak jak wspomniałem w pierwszym filmie, on ma 106 Nm momentu obrotowego, więc ma naprawdę kopa. I ten moment, przez to, że jest to silnik elektryczny, jest dostępny natychmiast. Jeżeli chodzi o komfort podróżowania, to ta kanapa, i tu jest wielkie moje zdziwienie, jest ultra wygodna. Powiem Wam, że przez całe życie borykam się, jeżdżąc na tym fazerkiem z tym, że kiedy pojeżdżę na nim około godziny, to zaczynają mnie już boleć 4 litery. A tutaj tego nie ma. Nie wiem, czy to jest przez kwestię tego, że tam jest jakaś super pianka, czy przez kwestię tego, że ta kanapa jest wąska, taka jak w typowych supermoto enduro, ale jest naprawdę bardzo wygodna. Sprawdza się w mieście w 100%. Dodatkowo motocykl pomimo swoich gabarytów, bo on mały nie jest, tak jak już wspomniałem, świetnie nadaje się do ruchu miejskiego. Wszędzie nim się zmieścimy. Jest bardzo zwrotny, chociaż no, z tą zwrotnością to może trochę przesadziłem, że bardzo zwrotny, ale przez to, że jest lekki, to nie ma problemu, żeby nim manewrować na 10 i wykręcić nawet w bardzo ciasnym miejscu. Zupełnie co innego jest z takim fazerem. Fazer jest ciężki, przy manewrowaniu są problemy, on się przechyla, on się buja, w ogóle pchnięcie go jest problemem. To prowadzi się niemalże jak rower. No i przejdźmy teraz do drugiej części tego filmu, czyli do takiej jazdy offroadowej, kiedy zjeżdżamy z drogi normalnej na jakąś drogę utwardzoną, a nawet na piach, jakieś szutry, trawy. Bo kiedy pierwszy raz wyjechałem nim poza drogę publiczną, poza asfalt i wjechałem właśnie na taką drogę utwardzoną do lasu, to jest coś niesamowitego. Przypomniały mi się czasy, kiedy jeździłem Simsonkiem i mogłem sobie pozwolić na to, żeby przez środek lasu przemknąć, tylko że teraz mogę to zrobić praktycznie niezauważalny.
Ponieważ o ile wszystkie te motocykle supermoto, enduro, crossy, Simpsonki warczą niemiłosiernie, to jesteśmy słyszani wszędzie i zawsze. Tym możemy bawić się w ostoi leśnej i nie przeszkadzać rodzinie korzystać z wesołego czasu i z bycia na jakimś pikniku. Możemy przemknąć koło nich praktycznie niezauważeni. To jest coś pięknego. Powiem Wam, że ten motocykl, przez to, że jest elektryczny, to daje dużo większą swobodę właśnie poruszania się takiego w lesie. Nikomu nie przeszkadzamy. Myślę, że chyba nie uświadczymy tego, co często można widzieć na filmach na YouTubie, gdzie tam jacyś ludzie z łopatami ganiają jakichś młodych chłopaków, którzy krosami jeżdżą przez las, bo im hałasują. Tym motocyklem bez problemu będziemy poruszali się w ostoi leśnej, nikomu nie przeszkadzając. I to, co jest ważne, zawieszenie świetnie wybiera wszystkie wyboje, dziury. Na tym motocyklu bezproblemowo możemy stanąć na dwóch nogach, jak na typowym enduro. Naprawdę pozycja na stojąco nie jest tu kłopotliwa ze względu na to, że te manetki są bardzo wysoko umieszczone, przez co jak stajemy, to nie mamy tej pozycji takiej zgiętej, jak ja sobie czasem na fazerku wstanę, tylko normalnie stoimy prawilnie na motocyklu. Wysoki prześwit tego motocykla pozwala nam nawet trochę poszaleć. To, że jest to oczywiście motocykl, który jest odporny na warunki atmosferyczne, na wodę, pozwala nam przejeżdżać przez kałuże. Nie musimy się martwić, że jest to motocykl elektryczny, co może dla niektórych nie jest na tyle oczywiste, bo o ile jest chroniony od deszczu, to chyba wszyscy wiemy, to można nim bezproblemowo wjeżdżać w kałużę i przejeżdżać. Wiadomo, jest to elektryk, więc nie ma tego dźwięku z wydechu. Jak widzicie, tu w ogóle nie ma żadnego wydechu, no bo po co? Ale daje on dużo innych możliwości. Jazda nim jest po prostu przyjemna. Tak jak człowiek pierwszy raz wsiada na hulajnogę elektryczną i mówi, że o, ale fajnie się jeździ, człowiek by sobie taką kupił. Tak samo powiem Wam tak, ten motocykl sprawił mi naprawdę dużo frajdy z jazdy nim. Na początku myślałem, że będę się jakoś szczególnie stresował tym, że to jest drogi sprzęt, no bo kosztuje on aż 63 tysiące złotych, że będę bał się nim jeździć. Nic bardziej mylnego. Po kilku przejechanych kilometrach poczułem się jak ryba w wodzie, jakby ten motocykl naprawdę był mój i mógłbym z nim robić, co bym chciał. Tak więc podsumowując ten film z jazdy, motocykl nadaje się zarówno do miasta, dla osoby, która na co dzień chce się komunikować między domem, pracą, sklepem i nie trzeba brać skutera, który ma automatyczną skrzynię biegów, żeby poczuć się komfortowo na tym motocyklu. On też jest zautomatyzowany. Tutaj po prostu dodajemy gazu i on przyspiesza. Jeżeli ktoś dojeżdża spoza miasta albo ma czasami chęć na to, żeby wyjechać sobie w teren, to ten motocykl też jest świetnym rozwiązaniem. No powiem Wam, że użyteczność jego jest naprawdę wysoka. Ja swoim fazerem w życiu nie wypuściłbym się na jakąś drogę nieutwardzoną. Utwardzona jeszcze ok. Jeździłem, zdarzało się, było ciężko, ale da radę. Ale na nieutwardzoną nie, bo kiedy ja już się zakopię, to ja w życiu tego motocykla sam nie wyciągnę.
Tutaj nie ma najmniejszego problemu z postawieniem go do pionu, z przepchnięciem go, a już nie wspominając o tym, że opony, które są na nim zamontowane, nie dość, że świetnie trzymają się ulicy, to jeszcze genialnie wybierają cały piach i nierówności, które spotkają nas właśnie na jakimś offroadzie. Tak więc, jeżeli chodzi o tą jazdę, o to podsumowanie całościowej jazdy, to powiem Wam tak. 10 na 10, naprawdę. Jazda w mieście, jazda po offroadzie 10 na 10. Tym motocyklem genialnie się jeździ i jeżeli ktoś ma jeszcze awersję do elektryków, a ma pieniądze i stać go, żeby kupić taki motocykl, to naprawdę warto umówić się na jazdę próbną i zobaczyć, co takie cacko potrafi. No dobra, i w tym drugim filmie to myślę, że będzie na tyle, jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę pod filmem. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. A jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie zostać moim patronem na Patronite. Trzymajcie się ciepło, szerokości na drodze. Na razie, cześć!